Dzień dobry drodzy uczniowie, dzisiaj kolejny temat, tworzenie stron internetowych w C M S-ie Google. Nie będzie to język H T M L, będziemy tylko C M S, C M S to jest system wypełniania treścią. Jest to trochę podobne w konstrukcji do wypełniania programu PowerPoint, że program już jest przygotowany, a my tylko wypełniamy treścią. Pokażę, zanim przejdziemy do pokazania, jak tworzymy tą stronę, to proszę, żebyście weszli na stronę sites google kropka com view, tak? Tutaj jest adres wpisany, czyli po kliknięciu wchodzimy na stronę, natomiast następnie klasa pierwsza i tutaj mamy witryny Google. I teraz tak, w folderze informatyka proszę przygotować folder witryna Google i tam umieścicie wszystkie materiały, które będziecie wykorzystywać do stworzenia tej witryny oraz link, czyli tą utworzoną stronę. Pod spodem wypisane są elementy, które będę oceniać. I termin oddania projektu witryny jest to dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego roku, czyli dwa tygodnie. Zanim przejdę do nawet pokazania, może tutaj o, przejdę i pokażę przykładowe witryny waszych starszych kolegów, Królestwo Organizmów i popatrzcie, to w ten sposób przełączamy się między stronami. Widać, że tutaj jest trochę brakuje mi na przykład na tej stronie zdjęć, bo są tylko informacje, więc to nie jest y, najciekawsza i najlepiej zrobiona strona. Tutaj widać, że są mapy. No to mapy są na przykład inna strona. Tak? I kolejna strona, zobaczcie, menu jest teraz z lewej strony, tutaj już mamy więcej zdjęć i można to w ten sposób przygotować. Tak, nie będę jakby omawiać, bo chcę Wam tylko pokazać, że, że w zasadzie strona będzie zależała jej wygląd tylko i wyłącznie od Waszych pomysłów i od Waszej kreatywności. Kolejno, może jeszcze tutaj cofnę, widzę, że też jest mapa, tak, z zaznaczonymi punktami. Dalej, następna jest to Korea. Tak, o Korei. No, coś tutaj mapa nie, nie działa. Nie widać dokładnie. A jest, jest ona, tylko że była za bardzo przybliżona. O, tak. Mamy informacje o Korei, jest kalendarz, jest o geografii. Tak, już taka widać ciekawsza strona o kulturze, tak, gdzie możemy sobie, zobaczcie, tutaj już bardziej zaawansowana strona. Możemy, są również filmy.
Możemy tutaj przejść. O, informacje. Jest turystyka Korei z informacjami, ze zdjęciami, tak jak robiliście to przy ostatnim projekcie. Trochę o języku. Dość obszernie i ciekawie przygotowana strona. Inną stroną jest to o Jordanii. Akurat tutaj jest dużo o, o różnych krajach, ale to nie musi być o danym wybranym kraju. Tematykę możecie wziąć dowolną. Więc tu zobaczcie, w inny sposób są wykresy, jedzenie, filmy, mapa. Tak, tylko tutaj na przykład zwróćcie uwagę, nie ma żadnej podstrony. Jest tak na razie, jest to scrollowanie. Wasz pomysł będzie wasze wykonanie. Albo Afryka. Tak? I tutaj również różne informacje, w różny sposób przygotowana strona. My będziemy korzystać z C M S-a, z C M S, C M S-a Google, natomiast to nie jest jedyne narzędzie do tworzenia C M S-ów. Można to tworzyć na przykład w Wixie. Tutaj pokazuję przykład takiego darmowego oprogramowania. Można tworzyć to w WordPressie, tak jak jest nasza strona szkolna przygotowana. Wybór takich C M S-ów do wypełnienia treścią jest kilka. I za chwilę przejdę do omówienia C M S Google. Dziękuję.